Cześć, widzę, witam was w dzisiejszym filmie na moim kanale. Zapraszam na odcineczek. Na odcineczku już wstałam. Ja tak wstałeś, ja pierwsza, tak pierwsza wstaliśmy. Smacznego. Smacznego. O, już zjedliśmy? Nie wiem, ta sama? Nie wiem, inny. Macie te kilka slajmów. No to mamy te slajmy, daję wam te slajmy, resztę. Macie sobie dla siebie, zostałem tylko jeden. Pójdziemy w pewne miejsce. Gdzie? Dowiecie się. Muzeum w Louvre. No to wam chcę płacić za bilety. Tylko tutaj. Bileciki. To na trzy grupy się roz... Muszę odebrać same grupą jednak grupą wielką. To nie jest zmiana, tylko to jest tak jakby godziny chodzenia. To jest pani przewodnik wasza. Nie wszyscy naraz, to najpierw idzie pewnie kilka osób. 2, 3, 4, 5. 10 niech pójdzie. Ile wszystkich jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Około 20 osób, to po 10 osób. 19 osób, to jednej po 10, jednej po 11. 19 po 11, no mniej więcej. No mniej więcej. A najpierw idziecie ze mną. Przewodnik będzie opowiadał, ale nie będzie tego słychać. Przewodnik opowie parę minut, później powie opowiedzenie przewodniczki. Te obrazy to jakaś tajna skrytka jest, czy co? W tym obrazie tak jakby. Koniec obrazów oglądania. Oprócz tego mamy jeszcze tutaj, ja sobie tutaj proszę. Mamy tutaj obrazy.
Ładny, widzicie? Mi się podoba ten obraz. My mamy to. Jakie piękne obrazy. No, nareszcie. No, chodźcie dalej. Oglądać obrazy. Ładne, właśnie, prawda, ładne obrazy. Też fajna skrytka jest. Jaki, ej. Ktoś widział tego ślimaka na obrazu? Tego ślimaka. Praktycznie ślimak jest. Tylko obraz jakiś. Klimę ktoś tu włączy? Już jest klimatyzacja włączona. Okien nie pootwierali. Gdzie tu włączyć klimatyzację? Teraz znowu za zimno mi jest. Teraz znowu za gorąco. Co? Dziwisz się, to jest okien nie otwierają. I co z tego? Hehehehehehe. Hehehehe. Hehehe. A ty się nie śmiej z tego, bo ja ci zaraz wyprowadzę z tego muzeum. O nie, co jeszcze nadal oglądać obrazy? No nie. Dobra, już włączam na klimatyzację. Będziesz być zimno, a potem będziesz być narzekał, że za zimno. Poproście, żeby ustawić tą klimatyzację jakoś. Proszę ustawić tą klimatyzację. Proszę ustawić tą klimatyzację na dobrą. Ale my nie zajmujemy się klimatyzacją. Aha, jesteście z tego muzeum. No właśnie, jesteście z tego muzeum. Zajmijcie się tą klimatyzacją, ustawcie, żeby nie była ani za gorąco, ani za zimno. Ty się cieszysz, że chociaż jedna klimatyzacja jest. A. Ładne te obrazy. Ładny, o, jaki piękny obraz konika, owoców, taki tam. Kwiatki ładne na obrazie, motylki piękne, kotki piękne obrazki, pies i pieski piękne na obrazie, ładny. To, o, ten obraz mi się najbardziej podoba. A ten to chłopcom by się bardziej podobał. Która idzie?
Aha, i macie to. Ktoś tam się trzymać, a my pójdziemy w pewne inne miejsce. My już sobie pójdziemy. Teraz chodźcie wy. Z przewodniczką, panią przewodnik. Idą niektórzy. Po opowiadaniu o obrazach po raz kolejny. Po opowiadaniu o obrazach po raz kolejny. Ładne te obrazy. Ten ślimak mi się z czymś kojarzy. Ale nie powiem z czym. Jest tu jaki piękny obraz. O, mi ten z kotkami się podoba. Ten z cebulami. O, mi się ten podoba, taki kojarzy się z tamtym, w tamtym roku byliśmy. Pamiętasz, jak byliśmy w tamtym roku na wsi u dziadków? Tak. To się kojarzy ze wsią. U dziadków. No faktycznie. A to takie piękne kwiaty na obrazie. Ładny ten ładny ten obraz, kwiatki na obrazie, ładny. O, ten jest, o ten. Prawie zachód słońca na tym obrazie. Koń też jest ładny na obrazie. Co słychać u innych? Wiecie, też coś. No dobra, nieważne. Dalszy ciąg. Tutaj. Jest. Tak robię, żeby się to dostało.
Nie, bo ja robię tak, żeby było tutaj twoim. Wszystkie kulki rozpowpadywać tutaj. A ja sobie to przeczytam. To przeczytam jakąś książkę fajną. I tak za niedługo będziemy musieli wracać. Chodźmy do domu. Na pociąg, nie na pociąg, na samolot. Lecimy samolotem. Powrót do domu. Już się tak robi. Samolot nadal leci. Samolot, już ktoś śpi w samolocie. Ja tak śpi. Jest. No wracamy już. Jesteśmy na miejscu. Już jest na lotnisku, jak lecą. Jesteśmy, już idziemy do domu. Z radia. A dzieci już usnęli. Mamy na szczęście otwarty dom. To każdy niech pójdzie do swojego pokoju. Się rozpakuje. Muzyka włączona jest. Wszyscy spać już idą. Muzyka z radia leci. Jejku, jak głośno. Dobra, jeszcze nawet śpi tak. Dobra, śpimy. Muzyka leci, czy kogoś nie obudzimy? Rodzice najwyżej obudzi się. Rodzice najwyżej obudzą, wszyscy będą porядku, bo śpią jak suseł. Jejku, gdzie twój plecak? Dobranoc. I dobranoc. Śpimy. Rozpakowani jesteśmy. Rozpakowane jesteśmy. Burza jest chyba. Normalnie. Boję się, burza jakaś jest. Ale deszczu nie ma, ale burza jest. Deszczu nie widać, ale burza jest. Spokojnie, śpij, kuzyneczko. Spokojnie, burza szybko przejdzie. Dobranoc, koniec odcinka.